Siema, siema, dzisiaj nie będzie o Conanie Majorze, ale dzisiaj będzie czymś innym ciekawym. Parodia dzieci w wykonaniu elektrycznych gitar w wersji o Bronies. Do widzenia. O, jeszcze chwilkę tylko. Oh yeah, baby. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. Bronies wesoło wybiegły ze szkoły, sobie wzięli lalki i się nimi pobawili. Coś tam zrobili, że chłodniów zdziwili, że wszyscy teraz siedzą i mówią do siebie, że mamy źle w głowach, że się tym fascynujemy. Hej, hej, la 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 la, hej, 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 hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że się tym fascynujemy. Hej, hej, la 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 la. Bronies król. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Tony papieru, tony analiz, genialne rysunki, fanarty na sali. Wszystko dziwne, wszystko takie okropne. Wszystko jest dziwne w tym naszym świecie. Wszystko o to nam chodzi, gdy to oglądamy w telewizji. Czy ten nasz serial, właśnie o tym mówię. Wszyscy mamy źle w głowach, że to oglądamy. Hej, hej, la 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 la, Bronies król. Wszyscy mamy źle w głowach, że to oglądamy.
Zostaw.
Hej, hej, la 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 la.
Zostaw.
Hej, hej, la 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 la, to chodzi. Właśnie teraz wszyscy wybiegli ze pracy, nagrali coś śmieszne i właśnie o to nam chodzi, że nagrali głupie filmy, fanarty.
Zostaw.
O to właśnie chodzi,
Zostaw.
żeby nam to nagrali.
Zostaw.
Wszyscy mamy źle w głowach, że to nagraliśmy.
Zostaw.
Hej, hej, la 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 la, po co ten serial nam wyszedł? Od 1987, o to nam chodzi, o to chodzi.
Zostaw.
Wszyscy mamy źle w głowach, że to oglądamy. Hej, hej, la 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 la, hej, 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 hej.
Mamo, powiedz coś Przemkowi. Bo on śpiewa debilne piosenki.
Oh yeah. Wszyscy mamy źle w głowach, że to oglądamy. Hej, hej, la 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 la, fan art żul. Hej, wszyscy mamy źle w głowach, że to w telewizji oglądamy i w internecie też.
Mamo.
Hej, hej, la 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 la, to hej, hej, hej. Oh yeah, baby, teraz wszyscy to oglądamy.
A mam ci to zamknąć?
Hej, hej, la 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 la, Blood Król. To nie jest żaden brony, ale właśnie chodzi.
No bo ja cię w ogóle nie słyszę, bo ten debil śpiewa.
Hej, hej, la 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 la, Blood Król. Do widzenia. I pamiętajcie, żeby to też obejrzeć w telewizji.